I siemanko, z tej strony MICZEK K dwa. Dzisiaj jeszcze drugi obiecany odcinek z Krunkera. E, chciałem jeszcze się wyrazić a propos tamtego filmu. E, odblokowałem już komentarze. E, napisałem pod tamtym filmem, że komentarze już są odblokowane. E, to był mój jednak błąd, bo nie doczytałem jednej rzeczy. E, I jeszcze chciałem powiedzieć, że e, będę raczej jeszcze... Ale nożyk ładny wleciał. Jakbyście chcieli więcej takich akcji, zostawcie łapkę w górę. Em, chciałem jeszcze się wyrazić a propos jednej sytuacji. E, bardzo wam dziękuję, że w ciągu piętnastu minut zostawiliście już prawie siedem wyświetleń. To dosyć duża liczba jak dla mnie. E, pewno teraz dostanę hejt w komentarzu, że to jest mało strasznie. E, może dla niektórych tak, jak mają praktycznie dwa tysiące wyświetleń pod, filmą, pod filmami. Ale dla mnie, jeśli chodzi dla tak małego youtubera, to jest dosyć dużo. Dziękuję wam. Więc jeszcze jakbyście zostawiali łapki pod tym filmem, to też bym był bardzo wdzięczny i bym był zadowolony. I jeszcze chciałbym dla was ten drugi odcinek nagrać. A propos Krunkera. Ten materiał ogólnie będzie trwał, myślę, z pięć cztery minuty. Jak zacznie się nowa gra, chwilę jeszcze coś wam powiem i się wyciszam. Oglądajcie mój gameplay i to chyba wszystko. Tak. Albo jeszcze ten tryb będę gadał, z tego powodu, że to jest mój ulubiony tryb w tej grze. Więc teoretycznie bym chciał pogadać sobie jeszcze z wami, bo jesteście dla mnie dosyć ważni. E, czy ja mogę to wziąć? Nie mogę. Czemu tutaj nie ma tej klasy, jaką chciałbym? Bo chciałbym jeszcze dla was... E... Noż co za lamus. Odebrał. Bo nie umiem grać w tą grę, tylko nie mogę przycelować dobrze. E... No ja spadłem, super. E... No i co mogę jeszcze wam powiedzieć? Ja już się wyciszam. Oglądajcie mój gameplay. No i... No i siema.